Siemanko, siemanko, z tej strony SeBBoX, to jest kanał, no i słuchajcie, dzisiaj mam dla was poradnik, jak zrobić pogrubiony, pochylony oraz właśnie przekreślony tekst na YouTube, także zapraszam was do oglądania. Ja sobie zrobię to właśnie przy pomocy mojego live'a tutaj jednego, nadawanego 4 grudnia. No i dobra, aby zrobić tekst pogrubiony, należy właśnie zrobić gwiazdkę, napisać wasz tekst i dać znowu gwiazdkę. O. Skomentuj. No i jak widzicie, tekst jest pogrubiony. Widać to, myślę. No widać, widać. Zatem, aby zrobić pochylony, trzeba dać podłogę, tekst i podłogę. Oj. No i właśnie wtedy będziecie mieć tekst pochylony. No a żeby zrobić przekreślony, no to musicie zrobić pauzę, tekst i pauzę. Ok. No i jak widzicie, mamy pogrubiony tekst, pochylony tekst, oj, pochylony tekst i przekreślony tekst. Także to był taki szybki poradnik. Pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę, sobie dzwoneczkę, wbić do mojego Discorda. No i się z wami żegnam. Także dzięki, cześć i pa pa! Puh!